Partnerem dzisiejszego odcinka jest mieszanka świeżo palonych ziaren z naszej małej palarni Broda Coffee Espresso Fuoco. To ten tygrys, który na Państwa zerka. Nie jest to kawa speciality, ale nadal jest to bardzo dobra jakościowo i świeżo palona kawa. Warto spróbować. Pamiętajcie Państwo, że dobry ekspres to tylko połowa sukcesu. Mam na imię Damian i na co dzień serwisuję ekspresy do kawy Jura i spotykam się z różnymi problemami. Jednym z nich jest to, że nigdzie, ale to nigdzie w internecie nie zostało dobrze opisane, jak sparować ten ekspres z domową siecią Wi-Fi, krok po kroku, szczegółowo. W związku z tym odbieramy dużo telefonów, pomagamy, ale chciałbym też nakręcić materiał, w którym będzie to wyjaśnione naprawdę bardzo dokładnie. Oto on, zerknijcie Państwo. W ekspresie do kawy Jura Z dziesięć adapter Wi-Fi Connect jest w standardzie, jest już w tym momencie włożony do ekspresu. Uruchamiamy aplikację Jura Operating Experience na swoim telefonie. Mam włączoną sieć Wi-Fi i jestem połączony z siecią domową na częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Wchodzę w menu, połączenia, po prawej u góry nowe połączenie. Tak jak wspominałem, Huawei dwa kropka cztery G, czyli to jest sieć o częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Gdyby, gdybyśmy byli aktualnie połączeni z pięcio gigahercową siecią, to wystarczy wejść w otwórz ustawienia W LAN i podłączyć się do tej drugiej. To jest bardzo ważne na etapie podłączania ekspresu do sieci. Przechodzimy dalej. W tym momencie aplikacja prosi nas, abyśmy aktywowali łączność Wi-Fi w ekspresie. Wchodzimy w menu poprzez Rotary Switch, ustawienia Wi-Fi, połączenie z siecią Wi-Fi i klikamy łączenie. Wracamy do aplikacji i przechodzimy dalej. Jura Operating Experience w tym momencie wyszukuje nasz ekspres. Możemy podłączyć, a, udało się połączyć, OK. Przechodzimy dalej i szukamy, otwórz ustawienia W LAN. Wyszukujemy sieć o nazwie Jura i łączymy się z nią. Hasło znajduje się w tym momencie pod kodem Q R na ekranie i klikamy połącz. W tym momencie aplikacja i telefon łączą się bezpośrednio z ekspresem. Wracamy do aplikacji. Obecnie połączono z ekspresem. Mimo iż ta sieć nie ma mm, połączenia z internetem, klikamy połącz. Chcemy wpisać teraz nazwę naszego ekspresu, jak będzie się wyświetlał w sieci.
Dalej, sześciocyfrowy kod PIN dla przyszłych użytkowników ekspresu. Dalej i hasło do naszej sieci W LAN, tak aby ekspres znał hasło do sieci Wi-Fi i mógł się z nią połączyć. Dalej. Ekspres połączył się z siecią Wi-Fi. Wychodzimy do menu głównego w ekspresie, tak jak prosi nas o to aplikacja. Klikamy gotowe. I w tym momencie możemy połączyć się z naszym Z dziesięć. Kliknęliśmy to w aplikacji. Teraz musimy potwierdzić, że chcemy połączyć ekspres z naszym telefonem. Łączenie. No i gotowe. Udało się połączyć. W tym momencie możemy korzystać z Jura Operating Experience, czy to z modułu zamawiania kaw, czy to z Jura Cockpit, aplikacji, informacjach o konserwacji, ustawieniach. Tak jak Państwo widzicie, nie jest to aż tak bardzo skomplikowane pod warunkiem, że ktoś pokaże, jak to zrobić. Pod warunkiem, że ktoś podkreśli, że to musi być na początku sieć o częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Jeżeli będziemy próbowali to zrobić na tej pięcio gigahercowej, to się nie uda. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Państwa pomocny. Proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie mojego kanału. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące się ekspresu, kawy, akcesoriów, zapraszam do kontaktu z naszymi specjalistami. Oni odpowiedzą na każde pytanie i zapraszam też na zakupy do sklepu broda kropka p l. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmu.
Przygodę z ekspresami do kawy rozpoczęliśmy w dwutysięcznym roku. Od tego czasu sprzedaliśmy i przeserwisowaliśmy dziesiątki tysięcy ekspresów, sprawiając, że poranki setek tysięcy osób stały się przyjemniejsze. Jesteśmy autoryzowanym dystrybutorem i serwisem dwóch pionierskich marek ekspresów do kawy, Jura i W M F. Doradzamy na etapie zakupu, pomagamy na etapie eksploatacji. Setki ton kawy, które przez nasz magazyn trafiły do Państwa domów, możemy zaliczyć do popularyzowania i rozwijania kultury picia kawy w Polsce. Co możemy dla Państwa zrobić? Dostarczymy ekspres bezpiecznie kurierem następnego dnia roboczego po złożeniu zamówienia gratis. Równie szybko dostarczamy kawę, akcesoria i detergenty do pielęgnacji. Co najważniejsze, służymy rzetelną i merytoryczną poradą przed, w trakcie i po zakupie. A taka porada potrafi być bezcenna. Dlatego zachęcamy do wybrania nas jako Państwa kontrahentów.